Marmur. Widzimy go wszędzie. W pałacach, w muzeach, w luksusowych kuchniach. To symbol bogactwa, sztuki, czegoś, co trwa wiecznie. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak się to osiąga? Idealnie gładką płytę, błyszczącą jak lustro? Odpowiedź nie jest ładna. Nie zaczyna się od artysty. Zaczyna się od bitwy. Aby wydobyć jeden blok tego kamienia, inżynierowie muszą najpierw wypowiedzieć wojnę górze. Muszą usunąć 70 stóp bezużytecznej ziemi, 21 metrów. To wysokość siedmiopiętrowego budynku. 7 pięter gliny, kamienia i śmieci, które muszą zostać rozkruszone za pomocą materiałów wybuchowych. Tylko po to, by dotrzeć do kamienia, który ma znaczenie. A to dopiero pierwszy krok. Prawdziwe wyzwanie, prawdziwy cud inżynierii polega na tym, jak wziąć 40-tonowego kolosa, wyrwanego z tej góry i przekształcić go w płytę tak idealną, że wada niewidoczna gołym okiem czyni ją całkowicie bezużyteczną. To nie tylko historia pięknego kamienia. To historia brutalnej inżynierii, niewiarygodnej cierpliwości i ryzyka, które może kosztować wszystko. Pierwsza przeszkoda to tak zwany nadkład. To zewnętrzna warstwa góry, gruba na prawie 70 stóp, składająca się z gliny, mułu i gruzu. Warstwa ta nie ma żadnej wartości handlowej, ale chroni marmur niczym forteca. Aby się przez nią przebić, jedyną opcją jest brutalna siła. Zespoły wiertnicze tworzą siatkę głębokich otworów, które następnie są wypełniane starannie odmierzoną ilością materiałów wybuchowych. To nie jest chaotyczna rozbiórka, to chirurgia z dynamitem. Słychać syrenę ostrzegawczą. Chwila ciszy. A potem góra eksploduje. Ziemia drży. Chmura białego pyłu unosi się i zasłania niebo. Tysiące ton ziemi i kamienia zostają wyrwane, opadając po ścianach kamieniołomu. Kiedy pył opada, żyła marmuru jest w końcu odsłonięta. Ale tutaj strategia się zmienia. Materiały wybuchowe, które oczyściły drogę, nie mogą dotknąć marmuru. Zbyt silne uderzenie i nagroda zostałaby roztrzaskana. Teraz brutalna siła ustępuje miejsca absolutnej precyzji. Nowym narzędziem jest lina. Może wydawać się prosta, ale to stalowa lina o grubości kilku stóp z osadzonymi w niej najtwardszymi substancjami na planecie – diamentami przemysłowymi. Tę linę przeciąga się przez precyzyjnie wywiercone otwory, tworząc pętle. Maszyna się uruchamia. Słychać ostry, ciągły szum. Diamentowa lina zaczyna ciąć kamień.
Jednocześnie do nacięcia pompowana jest woda. Woda ma dwa zadania. Chłodzi linę, aby się nie stopiła, i zmywa marmurową pastę, czyli drobny pył, który się tworzy. Cięcie jest nieznośnie wolne, centymetr po centymetrze. W miarę jak rowek staje się głębszy, pracownicy wkładają podnośniki hydrauliczne. Z cichą siłą setek ton zaczynają pchać. Słychać głęboki jęk, dźwięk poddającego się kamienia. W końcu 40-tonowy blok, wysoki jak trzypiętrowy budynek, oddziela się od góry. 40-tonowy blok jest uwolniony. Ale teraz to 40-tonowy problem. To waga 30 średnich samochodów lub 6 dorosłych słoni. Nie można go po prostu ciągnąć. Ryzyko pęknięcia jest zbyt wysokie. Dlatego najpierw musi zostać z najwyższą ostrożnością przeniesiony na dziedziniec przeładunkowy, płaski i bezpieczny obszar w samej kopalni. Tutaj do akcji wkraczają prawdziwi giganci. Ciężkie dźwigi gąsienicowe, maszyny zaprojektowane do podnoszenia niemożliwych ciężarów, ustawiają się na pozycjach. Masywne stalowe łańcuchy z ogniwami wielkości ludzkiej głowy są mocowane do bloku. Słychać, jak silnik dźwigu się wysila, wydając głęboki ryk. Napięcie w łańcuchach jest maksymalne. Operator dźwigu musi być mistrzem. Z milimetrową precyzją kamienny kolos zostaje uniesiony z ziemi. Blok zostaje następnie ostrożnie opuszczony na pojazd, który ledwo przypomina ciężarówkę. To naczepa niskopodwoziowa z wieloma osiami. Dlaczego tak wiele osi i tyle kół? Aby rozłożyć ciężar. 40 ton skoncentrowane na kilku kołach zniszczyłoby każdą drogę. Ale rozłożone na dziesiątki kół, ciężar staje się możliwy do kontrolowania. Blok jest mocowany dodatkowymi pasami. Kontrole bezpieczeństwa przeprowadzane są 2-3 razy. A potem podróż się zaczyna. To najwolniejsza podróż, jaką można sobie wyobrazić. Ciężarówka porusza się ślimaczym tempem, wspinając się po stromych górskich drogach. Każdy zakręt to logistyczne wyzwanie. Każde zejście testuje hamulce do granic możliwości. Ten powolny konwój transportuje surowiec ze swojego geologicznego domu do fabryki, gdzie zacznie się prawdziwa magia. 40-tonowy blok dociera do fabryki. Powietrze tutaj nie pachnie kurzem i materiałami wybuchowymi. Pachnie mokrym kamieniem i metalem. Blok jest umieszczany na platformie tnącej i mocowany. Gigantyczne zaciski hydrauliczne unieruchamiają go z ogromną siłą. Jeśli przesunie się choćby o milimetr podczas cięcia, wszystkie płyty wyjdą krzywe. Maszyna, która na niego czeka, nazywa się gang saw, czyli trakiem ramowym.
To ogromna konstrukcja, zdolna utrzymać blok. Ale jej najważniejsza część to gigantyczna rama, która utrzymuje dziesiątki równoległych brzeszczotów niczym zęby gigantycznego grzebienia. Maszyna rusza z rytmicznym, ogłuszającym rykiem. Do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. To hipnotyczny i brutalny rytm. Brzeszczoty, pokryte przemysłowymi ścierniwami, zaczynają opadać, milimetr po milimetrze, na dwumetrowy blok. Jednocześnie strumień wody i ściernego piasku tryska na cięcie. Ta zawiesina pomaga brzeszczotom wgryźć się w kamień. Hałas jest niewiarygodny. I to trwa. I trwa. Aby przeciąć pojedynczy blok marmuru, maszyna ta może potrzebować od 12 do 20 godzin. Pomyśl o tym. Cały dzień pracy, a nawet dłużej, na przecięcie jednego kamienia. Cierpliwość jest najważniejszym narzędziem w tej fabryce. W końcu, po prawie całym dniu, brzeszczoty przechodzą przez blok. To, co było solidnym sześcianem, jest teraz gigantyczną talią kart, zestawem kamiennych płyt, z których każda waży setki kilogramów. Ale te płyty są martwe. Są matowe, szorstkie w dotyku. Ich kolor jest blady. Są pokryte szarym błotem po cięciu. Piękno, z którego słynie marmur, wciąż jest ukryte. Teraz rozpoczyna się transformacja. Ramiona robotów wkraczają do akcji. Nie ma tu ludzkich rąk. Płyty są zbyt ciężkie i delikatne. Olbrzymie przyssawki próżniowe opuszczają się, chwytają płytę z sykiem i unoszą ją w powietrze. Robot umieszcza płytę na linii polerskiej. To długi tunel transformacji. Płyta przesuwa się pod pierwszą stację, zestaw obrotowych głowic. Te głowice są wyposażone w tarcze ścierne. Proces zaczyna się od gruboziarnistych, niczym bardzo mocny papier ścierny. Dźwięk jest straszny, to dźwięk gwałtownie skrobanej kamienia. Płyta posuwa się naprzód. Druga stacja ma tarcze o drobniejszych ziarnach. Dźwięk się zmienia, staje się ostrzejszy. Trzecia stacja, ziarna jeszcze drobniejsze. Płyta przechodzi przez co najmniej 7 lub 8 etapów szlifowania. Każdy etap usuwa rysy z poprzedniego, sprawiając, że powierzchnia staje się coraz gładsza. I przez cały ten czas woda. Tony wody chłodzą tarczę i zmywają marmurową pastę. W końcu ostatnia stacja. Nie używa ziaren, używa specjalnej mieszanki polerskiej. Głowice obracają się z dużą prędkością i nagle dzieje się magia. Pojawia się lustro. Gdzie był szary i matowy kamień, jest teraz głęboka, błyszcząca powierzchnia, która odbija światło. Kolor eksploduje. Żyłki ukryte przez miliony lat zostają w końcu odsłonięte.
Płyta błyszczy. Wygląda idealnie. Ale na tym luksusowym rynku wyglądać nie jest absolutnie nic warte. Najniebezpieczniejsza wada, która może kosztować miliony, to wada, której nie da się zobaczyć. Płyta, teraz wypolerowana, wsuwa się do ciemnej komory. To system inspekcji laserowej. Wiązki czerwonego światła skanują powierzchnię. Laser robi to, czego nie potrafi ludzkie oko. Mierzy płaskość i szuka mikropęknięć. Mały pęcherzyk powietrza uwięziony w kamieniu, niewidzialna linia naprężenia po wybuchu w kamieniołomie. Laser widzi wszystko. Komputer analizuje obraz. Jeśli wykryje najmniejszą niedoskonałość, płyta jest oznaczana na czerwono. Odrzucona. Nawet po całej tej pracy jest wyrzucana. Płyty, które przejdą test laserowy, trafiają do kontroli ludzkiej. Doświadczeni pracownicy przeciągają dłońmi po powierzchni, szukając usterek, które maszyna mogła przeoczyć. Maszyny są niesamowite, ale nie zastąpią dziesięcioleci doświadczenia. Zatwierdzone płyty są następnie myte wodą pod wysokim ciśnieniem, usuwając cały pył. Teraz pakowanie. Każda płyta może ważyć ponad 400 lub 500 kg. Są podnoszone przez robotyczne dźwigi i układane na stalowych paletach. Ale nie mogą się dotykać. Kontakt kamień z kamieniem byłby fatalny. Dlatego pracownicy wkładają arkusze pianki lub gumy między każdą płytę. Całość jest mocowana stalowymi taśmami i wysyłana do najbardziej luksusowych projektów na świecie. Ale nie cały marmur trafia na podłogę hotelową. Najlepsze bloki, te najczystsze, z mniejszą ilością żyłek, mają inne przeznaczenie. Są wysyłane do pracowni rzeźbiarza. I tutaj zasady się zmieniają. Nie ma robotów, nie ma laserów, nie ma linii montażowej. Rzeźbiarz zaczyna od rysunków, a nawet skanerów 3D, aby zaplanować każde cięcie. Początkowa praca jest głośna. Piły diamentowe i młoty pneumatyczne odrywają duże kawałki kamienia, tworząc podstawową formę. Ale potem hałas ustaje. Zaczyna się prawdziwa praca. Rzeźbiarz bierze małe młotki i stalowe dłuta. I tutaj stawka jest wysoka. W fabryce uszkodzona płyta to koszt produkcji. W pracowni jedno złe uderzenie, milimetr za dużo siły, a dzieło jest zrujnowane. Miesiące, a nawet lata pracy zniszczone w jednej sekundzie. Nie ma przycisku cofnij. Artysta pracuje powoli, używając ostrych dłut do linii, a płaskich do powierzchni. Kiedy forma jest kompletna, zaczyna się szlifowanie, ale wszystko odbywa się ręcznie. Papier ścierny, od najgrubszego do najdelikatniejszego. Wreszcie proszki polerskie są wcierane w kamień, aż stanie się gładki jak jedwab. To, co było bezdusznym blokiem kamienia, teraz zdaje się mieć duszę.
Trzy szybkie fakty o tym niesamowitym kamieniu. Po pierwsze, marmur nie powstaje w ten sposób. Jest skałą metamorficzną. Zaczyna jako zwykły wapień, ale kiedy zostaje zmiażdżony głęboko w ziemi pod wpływem intensywnego ciepła i ciśnienia, jego kryształy zmieniają się i przekształca się w marmur. Po drugie, słynne żyły, które nadają marmurowi jego cenę, to tylko zanieczyszczenia. Ślady gliny, piasku lub tlenku żelaza, które znajdowały się w oryginalnym wapieniu miliony lat temu. Zasadniczo to stary brud, który czyni go tak pięknym. Po trzecie, to marmur z Carrary. Michał Anioł wybrał, aby wyrzeźbić swoje arcydzieło Dawida. Wiedział, że ten kamień był czymś więcej niż materiałem, był podstawą ponadczasowej sztuki. Od 70 stóp gruntu, który trzeba było wysadzić dynamitem, do 40-tonowego bloku, który odbył powolną podróż przez górę. Od piły, której cięcie zajęło 20 godzin, do ośmioetapowej linii polerskiej. Od lasera, który wyszukiwał niewidzialne pęknięcie, do ryzykownego uderzenia dłuta rzeźbiarza. Podróż tego kamienia jest zakończona. To, co zaczęło się jako anonimowy kawałek góry, pogrzebany i zapomniany, zostało wydobyte, pocięte, wypolerowane i przekształcone. Brutalna inżynieria ustąpiła miejsca absolutnej precyzji. A kamień, który był martwy, stał się wieczny. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co wspólnego ma smartfon, którego używasz codziennie do oglądania filmów, z naddźwiękowym myśliwcem, który na wysokości wielu kilometrów przekracza barierę dźwięku? Odpowiedzią jest metal. Ale nie byle jaki metal. To materiał zrodzony z ognia i próżni, tak odporny, że chroni okręty podwodne w miażdżących głębinach oceanu i tak czysty, że ludzkie ciało akceptuje go, jakby był jego własnym. To tytan, pierwiastek, który nas otacza, ale którego pochodzenie to jedna z najbardziej epickich sag przemysłowych ludzkości. Aby przekształcić zwykły szary piasek w ten supermateriał, trzeba opanować temperatury gorętsze niż lawa wulkanu i stworzyć próżnię doskonalszą niż ta w przestrzeni kosmicznej. Jak ludzkości udało się wykuć metal o boskich właściwościach z prochu ziemi? To historia tego, jak wzięliśmy to, co nieokiełznane i przekształciliśmy w kręgosłup naszej najbardziej zaawansowanej technologii. Podróż tytanu nie zaczyna się w futurystycznym laboratorium, lecz na rozległych i dzikich krajobrazach. Jest dziewiątym najbardziej obfitym pierwiastkiem w skorupie ziemskiej, co oznacza, że jest wszędzie, ale jednocześnie nigdzie. Nie występuje w błyszczących samorodkach jak złoto. Zamiast tego ukrywa się na widoku, zamknięty w minerałach wyglądających jak ciemny, zwykły piasek, zwanych ilmenitem i rutylem.
Polowanie na ten zamaskowany skarb to operacja na monumentalną skalę. Na niektórych wybrzeżach metoda jest niemal brutalna w swojej prostocie. Gigantyczne armatki wodne, wystrzeliwujące strumienie z siłą huraganu, dosłownie dezintegrują wydmy piaskowe. Dźwięk to ciągły ryk, podczas gdy tony piasku są zamieniane w burzliwe błoto. Tutaj fizyka wykonuje ciężką pracę. Cząsteczki tytanu, będąc znacznie gęstsze, szybko toną, podczas gdy lżejszy, zwykły piasek jest porywany przez prąd. To jak przesiewanie całej plaży w poszukiwaniu ziaren złota, ale to, czego się szuka, to szary proszek. W kopalniach kontynentalnych skala jest jeszcze bardziej przytłaczająca. Gigantyczne koparki, wysokie jak trzypiętrowy budynek i z cęgami, które mogłyby połknąć samochód, metodycznie usuwają wierzchnią warstwę ziemi. Kopią kratery tak rozległe, że widać je z kosmosu. Ciężarówki transportowe, każda zdolna przewieźć ciężar 100 samochodów rodzinnych, tworzą niekończący się strumień z kopalni do zakładu przetwórczego. Na każdy kilogram tytanu, który trafi do produktu zaawansowanej technologii, trzeba przemieścić dziesiątki ton skał i ziemi. To herkulesowy wysiłek, który pochłania niewyobrażalne ilości energii i wody, a wszystko po to, by przekonać Ziemię do oddania jednego ze swoich najpilniej strzeżonych sekretów. Po wydobyciu ruda to tylko chaotyczna mieszanina piasku, żwiru i cennych minerałów tytanu. Teraz rozpoczyna się krytyczna faza oczyszczania, wieloetapowy proces, który przypomina usuwanie warstw starej, złożonej zbroi, aby dotrzeć do wewnętrznego wojownika. Pierwszym krokiem jest separacja grawitacyjna. Wyobraź sobie potrząsanie słoikiem z piaskiem i małymi kamieniami. Cięższe kamienie opadają na dno. Teraz wyobraź sobie, że dzieje się to w zbiornikach wielkości basenów olimpijskich, gdzie szlam rudy jest energicznie mieszany. Tytan, jako cięższy, opada na dno, podczas gdy lżejsze zanieczyszczenia są odprowadzane. To, co pozostaje, jest już znacznie bogatsze, ale wciąż nie jest czyste. Następnie do akcji wkracza niewidzialna siła magnetyzmu. Koncentrat przechodzi przez taśmy przenośnikowe pod gigantycznymi elektromagnesami, tak potężnymi, że mogłyby podnieść samochód. Te magnesy działają jak drobny grzebień, wyrywając każdą cząsteczkę żelaza, która zmieszała się z rudą. Żelazo jest wrogiem wytrzymałości tytanu, a nawet najmniejszy ślad mógłby zagrozić całej partii. Wreszcie najbardziej subtelny etap – flotacja. To czysta alchemia chemiczna. Koncentrat jest mieszany w zbiornikach z wodą i specjalnymi reagentami.
Te reagenty mają ciekawą właściwość. Przywierają do zanieczyszczeń, takich jak krzemionka, ale ignorują tytan. Następnie do zbiornika wstrzykiwane są pęcherzyki powietrza. Zanieczyszczenia, teraz otoczone reagentami, unoszą się na pęcherzykach i wypływają na powierzchnię, tworząc pianę, która jest po prostu zgarniana i usuwana. To, co pozostaje na dnie, to ciemny, gęsty proszek, zawierający teraz ponad 90% czystego dwutlenku tytanu. Brudny i bezwartościowy piasek został przekształcony w strategiczny surowiec, gotowy stawić czoła ogniu. Każdy etap to bitwa o czystość, gdzie najmniejszy błąd może oznaczać katastrofę. Mamy teraz proszek o niesamowitej czystości, ale to wciąż tylko proszek, obietnica metalu. Aby go przebudzić, nadać mu formę i siłę, potrzebny jest rytuał ognia i chemii. Proces tak genialny, że zmienił metalurgię na zawsze. Proces Krolla. Ten proces nie odbywa się w otwartych piecach, lecz w szczelnych stalowych reaktorach, niczym gigantyczne skarbce. Wewnątrz atmosfera jest wypełniona obojętnym gazem argonowym, ponieważ gorący tytan jest tak reaktywny, że nawet powietrze by go zanieczyściło. Najpierw proszek dwutlenku tytanu jest podgrzewany do około 1000 stopni Celsjusza i wystawiany na działanie chloru gazowego. Ta reakcja przekształca go w ciecz, czterochlorek tytanu. Teraz następuje magiczny moment. Do reaktora wprowadza się stopiony magnez, metal jeszcze bardziej reaktywny. Tu dochodzi do gwałtownej wymiany na poziomie atomowym. Magnez, dzięki swojemu większemu powinowactwu chemicznemu, odrywa atomy chloru od tytanu, uwalniając czysty tytan do samodzielnego istnienia. To chemiczny taniec, w którym jeden metal poświęca się, aby uwolnić drugi. Przez wiele godzin czysty tytan powoli osadza się na zimnych ścianach reaktora. Kiedy proces się kończy i reaktor zostaje otwarty, to, co z niego wychodzi, nie jest błyszczącą, gładką sztabką. Jest to szary, porowaty i zaskakująco lekki blok o teksturze przypominającej gąbkę morską lub kawałek koralowca. To jest gąbka tytanowa. Jest brzydka, krucha i pełna pustych przestrzeni pozostawionych przez usunięty chlorek magnezu. Ale nie daj się zwieść pozorom. To narodziny metalu. Po raz pierwszy tytan przybiera swoją metaliczną formę. To wciąż embrion, niedoskonały i surowy, ale serce supermetalu już zaczęło bić. Gąbka tytanowa to metal w swojej najsurowszej formie, pełen zanieczyszczeń i pustek. Aby przekształcić ją w monolityczny i doskonały materiał wymagany przez nowoczesne technologie, musi ona przejść ostateczny chrzest ognia. Rytuał oczyszczenia, który odbywa się w środowisku naśladującym próżnię głębokiego kosmosu. Jest to proces przetapiania łukowego w próżni, czyli war, etap, który podnosi tytan z prostego metalu do supermateriału.
Najpierw gąbka jest kruszona, oczyszczana ze wszystkich resztek soli i prasowana pod ciśnieniem tysięcy ton w gęsty blok, który posłuży jako gigantyczna elektroda. Ta elektroda jest następnie zawieszana wewnątrz miedzianego pieca, który jest szczelnie zamykany i z którego wypompowywane jest całe powietrze, tworząc niemal idealną próżnię. Tlen jest śmiertelnym wrogiem tytanu. W wysokich temperaturach pojedynczy atom tlenu działałby jak trucizna, czyniąc metal kruchym. Wtedy rozpoczyna się spektakl. Przyłożony zostaje prąd elektryczny o ogromnym napięciu, tworząc łuk elektryczny między elektrodą a dnem pieca. Sztuczną błyskawicę, jaśniejszą niż słońce, która wytwarza ciepło rzędu tysięcy stopni. Łuk zaczyna topić końcówkę elektrody, kropla po kropli. Każda kropla płynnego tytanu spada do chłodzonego wodą miedzianego tygla. Nie jest to szybkie odlewanie. Wlewek jest cierpliwie budowany, kropla po kropli, przez wiele godzin. Ten powolny proces gwarantuje, że chłodzenie jest doskonale jednolite, eliminując wszelkie pozostałe pęcherzyki gazu lub zanieczyszczenia, które po prostu odparowują w próżni. Gdy proces się kończy, pozostaje idealny cylinder czystego tytanu. Błyszczący, gęsty i o niemal niezniszczalnej wewnętrznej wytrzymałości. Jeśli proces Krolla był narodzinami, to było to chrzciny, które nadały mu niezniszczalną duszę. Wlewka jest teraz doskonała pod względem czystości, ale wciąż to tylko surowy blok metalu. Aby stać się użyteczną, musi zostać uformowana. Proces, który łączy siłę giganta z precyzją chirurga. Transformacja zaczyna się od ciepła. Wlewka, rozgrzana do ponad 1000 stopni Celsjusza, aż zaczyna świecić wiśniowo-pomarańczowym odcieniem, jest przenoszona przez ramiona robotyczne do prasy kuźniczej. Tutaj siła 50 tysięcy ton, waga lotniskowca, spada na metal co kilka sekund. Dźwięk to ogłuszający huk, który rozbrzmiewa w całej fabryce. Każde uderzenie nie tylko kształtuje metal, ale także uszlachetnia jego wewnętrzną strukturę, wyrównując ziarna kryształów w zwartą i wzajemnie połączoną formację, czyniąc go wykładniczo silniejszym. Gdy już brutalna siła wykona swoją pracę, przekształcając wlewkę w bardziej poręczne pręty lub płyty, rozpoczyna się taniec precyzji. Obróbka tytanu jest legendarnie trudna. To jak próba rzeźbienia granitu scyzorykiem. Metal jest tak twardy i słabo przewodzi ciepło, że tarcie narzędzia tnącego generuje intensywne ciepło, które może stopić samo narzędzie. Dlatego proces jest zalewany stałym strumieniem płynu chłodzącego.
W sterowanych komputerowo centrach obróbczych CNC narzędzia tnące z diamentowymi końcówkami wykonują robotyczny balet. Podążają one złożonymi ścieżkami zaprogramowanymi w tysiącach linii kodu, usuwając materiał z mikronową precyzją, cieńszą niż ludzki włos. W tym balecie siły i precyzji tytan wreszcie przyjmuje swoją ostateczną formę. Łopatkę turbiny silnika odrzutowego, śrubę chirurgiczną zaprojektowaną do zrośnięcia z kością lub elegancką obudowę luksusowego zegarka. Podróż od surowej skały do obrobionej perfekcji jest zakończona. I wtedy cykl się zamyka. Ten sam tytan, który rozpoczął swoją drogę jako szary piasek na odległej plaży, który przetrwał ogień reaktorów i chrzest próżni, teraz wraca do naszych rąk. Ponownie widzimy smartfon. Kamera zanurza się w jego strukturze, ukazując tytanową ramkę, która nadaje mu lekkość i wytrzymałość. Następnie scena się rozszerza. Widzimy ten sam metaliczny blask na łopatce turbiny samolotu, wirującej z niewiarygodnymi prędkościami. Widzimy go w kadłubie łodzi podwodnej, cicho patrolującego ciemne głębiny oceanu. I widzimy go w implancie biodra, wewnątrz ludzkiego ciała, stającego się częścią człowieka, umożliwiając mu ponowne chodzenie. Podróż tytanu, od surowej skały do precyzyjnego komponentu, to coś więcej niż cud inżynierii. To świadectwo ludzkich ambicji. To symbol naszej zdolności do wzięcia najbardziej upartego i wymagającego elementu natury i przekształcenia go w narzędzia, które nie tylko nam służą, ale także poszerzają samo znaczenie tego, co jest możliwe. Historia tytanu jest dowodem na to, że z minerałów Ziemi możemy kuć osiągnięcia, które sięgają niebios i dominują nad głębinami.